Za kilkoma gulami, za kilkoma lasami, mieszkał święty Mikołaj. Jedni mówią, że dom świętego Mikołaja wygląda tak. Inni mówią, że tak. Ale tak naprawdę wygląda on tak. A wiem to stąd. Bo w nim mieszkam od bardzo, bardzo dawno dawna. Mhm. Dawidzie? Witaj w moim domu. Nie mogłem się już ciebie doczekać. Ciekawi cię pewnie, czy mam twój wymarzony prezent. Pozwól najpierw, że przedstawię Ci moje małe pieski. To jest Zyzio. A to jest fryzio. A to jest Zyzio. Nie, nie, no to. Zaraz to jest fryzio, a to... Przy jakoś tak. Zio? Pomaga mi sprawdzać zabawki. Jak widać nie wszystkie działają jak należy. Dawidzie? Dużo o tobie słyszałem. Jesteś z Polski, prawda? Mam tu nawet Twoje zdjęcie. Wiem też, że chciałbyś być superbohaterem. I masz już pięć lat. Pewnie ciekawią Cię prezenty. Muszę tylko sprawdzić, czy jesteś w księdze grzecznych dzieci. To zdaje się, twoje zamówienie. Zobaczmy, co tam moje elfy dla ciebie szykują. Ho, ho! Cóż za niespodzianka, jeżeli jesteś w mojej księdze, od razu wysyłam twoje zamówienie do naszej fabryki zabawek. Elfi? Mój najpracowitszy elf, osobiście się tym zajmie. Hmm? Tutaj leżą księgi, w których opisane jest każde dziecko. Każdy ma tu swoją książkę. Jak widać pojawiają się co chwila nowe książki, bo co chwilę rodzą się nowe dzieci. Na przykład ta książka... A proszę, jest jeszcze pusta. <śm> Uj, wow, ktoś chyba był tutaj. A bardzo niegrzeczny. Zanim wyślę do dziecka prezent, muszę sprawdzić, czy było grzeczne. Jeśli znajdziecie na liście grzecznych dzieci ten obrazek od razu to pokażę. Zobaczmy. Ta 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 ta. Co nie? To, to, to nie. To też nie. To... O, gratuluję. Ho, ho! Jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Jestem z ciebie naprawdę dumny. Tylko pamiętaj, żeby starać się przez cały rok, i co najważniejsze, bądź dobrym starszym bratem. A teraz chodźmy, coś Ci pokażę. Tutaj robimy zabawki dla dzieci z całego świata. Tylko wybrani mogą to zobaczyć. Patrz uważnie. Tylko nie mów o tym moim elfom, bo znowu każą mi robić przysiady i zabronią szarlotki po obiedzie. <laughs> e, y, dobrze, dobrze. Wystarczy już żartów. Zobaczmy lepiej, gdzie te prezenty mam w tym roku znaleźć. O, Tutaj mieszkasz, prawda? Na pewno do ciebie trafię z moim zaprzęgiem. Już nie mogę się doczekać. Yy, yy, momencik, jest jeszcze ktoś, kto zawsze o tobie pamięta, jak myślisz, kto to może być? Hmm. Jak to dobrze mieć obok siebie kogoś tak wyjątkowego i bliskiego. Hmm. O, cóż za wyborna pogoda. W sam raz na latanie. Kochane Udwisy. Bez nich bym sobie nie poradził. Moje drogie elfy, czas dostarczyć prezenty. No. Oh, I'd rather have you the whole night through. I won't be helping Santa Claus tonight.